Dziękuję, że to zrobiłaś.
Dziękuję.
Yes, you'll be queen for a night.
Podaruj Raffaello i podziel się czułą historią w konkursie. Wyraź uczucia z Raffaello i zagraj o sesję zdjęciową lub 20 tysięcy złotych na niezapomniane wakacje.
Wygrywajcie z Kinder 2000 e-kart do empik.com. Kupcie promocyjny produkt Kinder z lodówki, zgłoście paragon na stronie kinder.pl i sprawdźcie od razu, czy wygraliście. E-karty empik.com do wygrania codziennie. Więcej na kinder.pl.
Robię porządki, wiosna idzie, będzie jechane. Do mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Realme 14X 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Podobno torebka mówi dużo o kobiecie. Ciekawe, co ta by powiedziała.
O dużo.
Sprawdź, jak to jest.
Kiedy kredyt na upatrzoną okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. RRSO 9,9%. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za 3 miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Jeszcze więcej korzyści. Wigor multiwitamina z ashwagandą czy reishi. Poczuj różnicę albo zwrócimy Ci pieniądze. Wigor. Nowe podejście do zdrowia.
Mac and cheese?
Robić rezerwację?
Po co? Mac and cheese mamy w domu.
Knorr Fix Mac and Cheese. Wygodnie i pysznie. Knorr Fix Mac and Cheese w domu. Jesz jak chcesz. A teraz nowość. Mac and Cheese Bacon.
W tym roku na Dzień Kobiet świat rozkwita dla wszystkich. Lego Botanicals. Zbuduj miłość na zawsze.
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić 10 razy więcej nawilżenia przez 72 godziny. Best Hair Day codziennie z Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Podaruj chwilę przyjemności.
Z sosem pieczeniowym Winiary każdy obiad nabiera smaku. Kolacja charakteru. Mięso soczystości. A ty nabierasz apetytu.
A ja nabieram kluseczki.
Raz ciemny, raz jasny. Sos robi całe danie. Sos pieczeniowy Winiary. Nabieraj ze smakiem.
Zaczyna się niewinnie.
Znaczy tak mówi, że spotyka się z przyjaciółką.
Od zwykłych podejrzeń.
On jest w domu, jest z jakąś babą, tak?
Klaudia, spokojnie.
Ale gdy domysły się potwierdzą,
Chyba jeszcze tego nie robiliśmy w tym tygodniu.
może zawalić się całe życie.
Odejdź, nie rozumiesz! Ale ja mam potrzeby.
Jakie potrzeby?
Sprawdzamy, do czego są zdolni nasi ukochani.
Tęskniłam za tobą.
Co ludzie powiedzą na wsi?
Zdrady. Dzisiaj o 20 i 21 w Polsat Cafe.
Daj nura do wodnego tajfuna. Najbardziej epickiego parku wodnego w okolicy.
Karol.
No?
Dzisiaj robimy sneakersa, park wodny był wczoraj.
Byliście wczoraj beze mnie?
Ale my nie poszliśmy do...
Fajnie było?
Nieważne.
W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie. Dbam o swoje włosy, paznokcie. Chcę zachować młody wygląd skóry. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowite 40+. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita 40+ to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Duofem to najchętniej kupowany produkt na menopauzę. Zapytajmy dlaczego.
Duofem działa, łagodzi uderzenia gorąca i zmianę nastroju.
Poleciła mi go znajoma, lepiej śpię, mam więcej energii.
Duofem pomaga mi kontrolować wagę.
Duofem na uciążliwe objawy menopauzy. Jego skuteczność potwierdza badanie konsumenckie. 93% kobiet jest zadowolonych z działania Duofem. Przekonaj się i ty.
Duofem, nie daj się menopauzie.
Bezsenność? Weź Dorminox. Działa w 30 minut i nie uzależnia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dorminox. Siła dobrego snu.
Czuły dotyk mamy to miłość i poczucie bezpieczeństwa. Jest tak łagodny i delikatny, jak udoskonalone Dada Extra Care. A teraz nowość, dzięki której masz pewność, że to, co dzieje się w Dadzie, zostaje w Dadzie. Wypróbuj pierwsze w Polsce pieluszki Dada Extra Care z innowacyjnymi kieszonkami kubka stop z tyłu i z przodu, zapewniającymi 360 stopni ochrony przed przeciekaniem. Spraw, by twój maluszek zawsze czuł się komfortowo, bo co dzieje się w Dadzie, zostaje w Dadzie.
O takim patencie jeszcze nie słyszeliście, a potrzebna nam będzie fantazja. Zaufajcie, nie mieszajcie.
O nie, nie, nie. Przepis na dziś. Mieszamy ile wlezie.
A wy? Jaką fantazję wolicie?
Zmieszaną?
Czy osobno?
Głosujcie na stronie
Fantazji.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Nowość. Wypróbuj Actimel Plus z witaminą C, magnezem i aż trzykrotnie większą zawartością witaminy D. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Niższy poziom żelaza może objawiać się na różne sposoby. Zmęczenie, bledsza twarz, zadyszka, problemy z koncentracją. Znasz to? Zapytaj o Feroptim. Feroptim to opatentowane żelazo nowej generacji Liposowit oraz kompleks witamin, w tym witamina C pomagająca w jego wchłanianiu. Feroptim pomoże Ci zadbać o poziom żelaza w organizmie. Feroptim. Żyj z żelazem na poziomie. Wyjątkowe tabletki o smaku czekoladowym.
Punktacja po rundzie pierwszej wygląda.